Zostaw mnie, kurde, pająk w spokoju świętym. Po ostatnim odcinku, w którym budowałem bazę i budowałem farmę, postanowiłem zebrać sobie trochę węgla i wybrać się w jakąś taką dosyć dalszą podróż od bazy. Tutaj, jak widzicie, wykopałem tego węgla dosyć sporo. No i w nocy postanowiłem właśnie wyruszyć w dalszą drogę. Znalazłem taki duży kanion, który naprawdę był ogromny i postanowiłem tam zejść właśnie na dół. Za chwilę zobaczycie, jak tam dużo mobów było na dole. Tam było z 6 szkieletów. Znalazłem później właśnie taką opuszczoną kopalnię i tutaj prawie bym zginął. Atakował mnie pająk, atakował mnie szkielet. No i ledwo udało mi się ujść właśnie z życiem. Jak widzicie, tutaj pokonałem tego pająka. Poszedłem dalej, aż tu nagle niespodziewana sytuacja, bo spotkałem Ancient City i właśnie postanowiłem się tam wybrać. Znalazłem swoje pierwsze diamenty na tym save'ie, można powiedzieć. No i postanowiłem pozbierać trochę skrzynek. Tutaj właśnie widzicie, znalazłem skrzynkę. Tutaj pierwszy raz uruchomiłem wrzeszczydło i znalazłem jeszcze kolejne diamenty niedaleko właśnie Ancient City. W jednym i drugim miejscu. I tutaj przywołałem Wardena i trochę zrobiłem go w konia, bo on za mną szedł i nic mi nie mógł zrobić. Jeżeli chcecie, żebym atakował Wardena w którymś kolejnym odcinku, to napiszcie to w komentarzu. No a ja niedaleko po tym właśnie, jak tym Wardenem się ganiałem, to wyszedłem, a to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!